W minionym tygodniu w rozgrywkach Polskiej Futbol Ligi mieliśmy zaplanowaną przerwę. Dla każdej z drużyn jest to znakomity czas, żeby wyleczyć drobne urazy i doszlifować formę na dwa ostatnie mecze sezonu zasadniczego. Eagles bardzo pracowicie wykorzystali tydzień przerwy. Szczególnie duży nacisk położony został na formację ataku i schematy ofensywne. Przed Orłami dwa najważniejsze mecze tego sezonu. Od ich wyniku będzie zależał awans do fazy pucharowej. Pierwszym ze spotkań będzie pojedynek z Silesia Rebels. Obie drużyny w dalszym ciągu liczą się w walce o awans do play-off. Przegrana może oznaczać koniec marzeń o grze w kolejnej rundzie. Zapowiada się bardzo wyrównane i emocjonujące starcie. Ten pojedynek po prostu trzeba zobaczyć.
Oprócz emocji sportowych na kibiców czekają także dodatkowe atrakcje jak food trucki, dmuchańce, strefy dla dzieci z animatorami, malowanie twarzy dla najmłodszych, a także konkursy z atrakcyjnymi nagrodami. Będzie to znakomita okazja, aby całą rodziną spędzić miłe popołudnie w amerykańskim stylu. Mecz rozpoczyna się o godzinie 17, natomiast bramy stadionu zostaną otwarte 30 minut wcześniej. Będzie to przedostatnia kolejka sezonu zasadniczego i to właśnie w niej mogą rozstrzygać się losy awansu do finałowej czwórki. Pamiętajcie też, że więcej informacji o futbolu amerykańskim znajdziecie na kanale GameDay na YouTubie. Do zobaczenia.